Wiele wydarzeń retrospektywnych, bo chcemy powspominać, chcemy popatrzeć, jak to było kiedyś, jak jest dzisiaj, podyskutować o tym, no ale też nie ukrywamy, że zarówno program, jak i jurorzy to nasze marzenie. Udało się zaprosić te osoby, które zawsze były na tej topie listy do zaproszenia.
Piotr przez te wszystkie lata od samego początku próbował poszczególnych włodarzy miasta zarażać tą twórczością właśnie artystów niezależnych. Pamiętam, bo wywodzę się ze szkoły, pamiętam, jak przy pierwszej Offeliadzie gdzieś tam tworzyliśmy pomysł na logo, na plakat związany z Offeliadą, to była pierwsza edycja wówczas i gdzieś to tak troszkę rodziło się trochę w bólach, ale wyrosło pięknie. Myślę, że jeżeli to ziarno gdzieś tam jest rzucone na grunt podatny i przy tym jest człowiek, który tym żyje i to czuje, to myślę, że wtedy tworzą się wielkie, wielkie rzeczy i dzięki temu dzisiaj możemy również gościć wśród nas wspaniałych polskich artystów, którzy będą, jak może nie ci sami co roku, ale z roku na rok coraz wyższa półka w Gnieźnie gości, także cieszę się ogromnie, że Gniezno staje się pomału taką, oprócz kolebki państwowości, kolebką kina niezależnego. Także Piotrze, dziękuję Tobie za to, że przez te wszystkie lata nad tym czuwasz i to tworzysz. Dziękuję bardzo. Także proszę Państwa, żeby nie przedłużać, w końcu świętować trzeba jak najlepiej i jak najszybciej i myślę, że wszyscy będą z wielką radością uczestniczyć w ciągu tych kilku dni w tym festiwalu. Tak więc 10. Offeliadę uważam za otwartą. Dziękuję bardzo.
To już mamy za sobą te wszystkie formalności, Szanowni Państwo. Pozwólcie teraz parę słów, dlaczego tu akurat.
Koncert.
Gdzieś tam obok tego razem z tym jest.
Uważaj. W środę jadę do stolicy na casting. Będę śpiewać.
A ile można na tym stracić?
Malowana lala.
Różu mój, ty właśnie nie stój przy mnie jak malowana lala. Są takie chwile, gdy się odchodzi od aniołów stróżów i cherubinów, od tych, co wysoko, od tych, co w pobliżu. Don Kichot, wierzę w dobry los, patrzę ufnie za horyzont, choćby pusty trzos. Dla przydrożnej Dulcynei niosę winny krzesł. Siądę z nią na końcu świata, chciałbym wolny świat.
Zaczynamy przesłuchanie numer 1410. Jak pan się nazywa?
Tom Bishop.
Przepraszam, Don Kiszok?
Tom Bishop.
Złudzenia sny pytają o drogę, błędny uśmiech poranka, żółte baszty polnych traw. Z betonu świat zastrzeliam na chwilę i pod niebem być jak wolny ptak. Całe życie jak Don Kichot, Wierzę w dobry los, patrzę ufnie za horyzont, choćby pusty trząs.